Witajcie. Chciałabym Wam zaprosić w podróż po chyba jednym z największych zasobów, do jakich możemy mieć dostęp, a mianowicie po inteligencji emocjonalnej. Czym jest inteligencja emocjonalna? Inteligencja emocjonalna to jest samoświadomość tego, co się ze mną dzieje, umiejętność dostrzeżenia tego, co się dzieje z moimi emocjami, uczuciami, stanami, nastrojami, ale również tego, co pod wpływem tych doświadczeń dzieje się z moimi, z moim ciałem, bo ciało pokazuje nam bardzo dużo istotnych kwestii odnośnie naszego stanu emocjonalnego, a nie zawsze mamy do tego dostęp, więc samoświadomość tego, co się dzieje z moim ciałem i tego, co się dzieje w moim wnętrzu, i jako trzeci element to jest tego, co się dzieje w mojej głowie. Więc znajomość emocji, stanów, uczuć, nastrojów i wszystkiego tego, co im towarzyszy. E, możemy tutaj wymienić e, takie emocje jak radość, e, stanów, uczuć, nastrojów, wdzięczność, strach, miłość, smutek, złość, na przykład wolność, akceptacja, wstyd, odrzucenie. Mnogość tego, co jest związane z naszą uczuciowością, jest bardzo duża i ogromnym zasobem jest to, że możemy mieć uważność na to wszystko, co się dzieje w naszym świecie wewnętrznym, bo to tak naprawdę bardzo dużo jest w stanie nam pokazać tego, co się dzieje w świecie zewnętrznym. Emocje zawsze łączą się z myślami i na to warto zwrócić uwagę, na to, jaki kształt mają nasze myśli. Łączą się emocje również zawsze z reakcjami ciała, to to, o czym już mówiłam, czyli ciało zawsze pokaże nam, czasami nawet mocniej niż jesteśmy w stanie to opisać głową, co się z nami dzieje. Emocje zawsze mają połączenie z tym, jakie zachowanie towarzyszy tej emocji oraz jak, jakiej jesteśmy sytuacji. Nasza postawa ciała jest bardzo często zdeterminowana przez emocje.
Warto jest na przykład się zastanowić nad tym, jak często mamy spięte mięśnie, na przykład szyi, ramion, a czasami nie odczuwamy, jaka to jest emocja. Tak samo na przykład jak często boli brzuch, czasami zdarza się, że może boleć nasz brzuch albo głowa. Warto się wtedy zastanowić, z powodu jakich emocji to się dzieje. Ciało również czasami potrafi rozchorować się, w ogóle potraf-, możemy mieć różnego rodzaju stany chorobowe właśnie spowodowane zaburzeniami emocjonalnymi. Są to tak zwane choroby somatyczne. Jest ich bardzo dużo i często właśnie umiejętność popatrzenia do naszego wnętrza, co się dzieje z naszymi uczuciami, jest w stanie nam też pomóc w rozwiązaniu takiego wewnętrznego konfliktu między wnętrzem naszym a ciałem. Czy rodzimy się z rozbudowaną inteligencją emocjonalną? No niestety nie. Na pewno rodzimy się z pewnymi jej zasobami. Natomiast żeby rozbudować te umiejętności, które polegają na umiejętności takiej uważności na siebie, na swoje uczucia i na wszystko, co im towarzyszy, trzeba wykonać pracę. Pracę, którą samodzielnie lub ze wsparciem można wykonać. Bardzo dobrze wspiera taką uważność na siebie zdrowy styl życia, który obfituje właśnie w zdrową dietę, w której fajnie jak znajduje się mało żywności przetworzonej, ale również ograniczonej ilości cukru i wszelkiego rodzaju niezdrowych dodatków. Również sport, wszelkiego rodzaju aktywność fizyczna doskonale wpływa na to, że lepiej rozumiemy siebie i swoje ciało. Zwykłe spacery też są aktywnością ruchową, która też na pewno będą działały sprzyjająco. Uważność, wszelkiego rodzaju treningi uważności, uważność na swoje uczucia, na swoje myśli, ale też również na to, na symptomy, które płyną z ciała. Te wszystkie rzeczy wspierają albo wspomagają nas w tym, aby nasz zasób inteligencji emocjonalnej rozbudowywał się i mógł lepiej nam służyć. Po co nam taki zasób jak inteligencja emocjonalna? Okazuje się, że dzisiaj jest to jeden z bardziej pożądanych zasobów wśród pracodawców, ale również wśród społeczeństwa, ze względu na to, że dzięki takim zasobom potrafimy chociażby budować fajniejsze relacje które nas budują i cieszą, a chyba każdy lubi być zauważanym, lubianym, akceptowanym i jest to na pewno dla nas bardzo ważne. Więc do tego, aby nasze relacje były dla nas budujące i fajne, niezbędne są zasoby właśnie płynące z tego źródła. Na pewno dzięki rozbudowanej inteligencji emocjonalnej również potrafimy lepiej komunikować, komunikować ze światem zewnętrznym, ze swoimi bliskimi, konwersować po prostu. Jesteśmy w stanie zauważyć więcej niuansów płynących z rozmów, a to nam też pomaga w lepszy sposób zrozumieć drugą osobę, ale też lepiej komunikować to, co jest dla mnie ważne. Na pewno przy rozbudowanej inteligencji emocjonalnej potrafimy też lepiej zauważyć nasze problemy, ale też znaleźć ich rozwiązanie w sposób bardziej konstruktywny. Często mamy tendencję do tego, aby unikać problemów i od nich uciekać. Potem okazuje się, że nasze problemy nawarstwiają się i dochodzą do takich rozmiarów, że jest nam ciężko sobie z nimi poradzić, więc zasoby kreatywnego poszukania rozwiązania jakiegoś problemu są na pewno mile widziane. Potrafimy lepiej radzić sobie ze stresem. Umiejętność radzenia sobie ze stresem jest umiejętnością, której również się uczymy. I tutaj na pewno uważność na to, co się z nami dzieje, taka samoświadomość jest niezbędna do tego, żeby wypracować w sobie bardzo ważną umiejętność właśnie, która, którą jest radzenie sobie ze stresem.
Ludzie, tak jak wszystkie gatunki, posiadają odruchy i reakcje bezwarunkowe, które pomagają nam przetrwać. Jednym z tych mechanizmów jest tak zwana reakcja walcz albo uciekaj, czyli reakcja na ostry stres. Dzięki niej nasz mózg i nasze ciało są mobilizowane do walki z wrogiem, ucieczki przed niebezpieczeństwem lub do zastygnięcia w bezruchu, by ukryć się przed drapieżnikiem. Już od czasów prehistorycznych reakcja ta podpowiadała, jak działać, na przykład przy spotkaniu z mamutem, czy bardziej opłaca nam się podjąć walkę, czy uciekać przed niebezpieczeństwem. Naszemu mózgowi zdarza się jednak błędnie interpretować dochodzące do niego informacje. Czasami sytuacje bezpieczne, na przykład pająk w pokoju, interpretuje on jako zagrażające. Pająk jest bardzo niebezpieczny. Dzieje się tak często, gdy nie doceniamy swoich zasobów. Ja mały, bezradny i przeceniamy zasoby niebezpieczeństwa. Pająk wielki, zabójczy. Gdy spostrzegamy sytuację jako zagrażającą i niekorzystnie oceniamy swoje możliwości poradzenia sobie z nią, pojawia się w nas destrukcyjny rodzaj stresu.
Kiedy doświadczamy ostrej reakcji na stres, następują zmiany w naszym ciele. Nasz oddech staje się płytszy i przyspiesza, co może powodować hiperwentylację, a nasze serce zaczyna bić szybciej. Te zmiany mogą powodować ból w klatce piersiowej, co wiele osób może interpretować jako symptom zawału serca. Jest to jednak wynik uruchomienia reakcji walcz-uciekaj, którą możemy wyciszyć, wykonując ćwiczenia oddechowe. W efekcie reakcji walcz-uciekaj krew jest pompowana do większych grup mięśni, a to powoduje, że odpływa ona z układu trawiennego. Powoduje to również rozluźnienie pęcherza i potrzebę skorzystania z toalety. Możemy odczuwać suchość w ustach, mdłości, ból brzucha. Zaczynamy się pocić, by uniknąć przegrzania organizmu. Ręce i nogi mogą zacząć drżeć i słabnąć, bo mobilizacja dotyczy grup mięśniowych w okolicach bioder, szyi i ramion. Ostra reakcja na stres sprawia, że uaktywnia się tak zwany gadzi mózg, czyli ta część naszego mózgu, która odpowiada za reakcje odruchowe. Unikanie niebezpieczeństwa nie ma za to nic wspólnego z logicznym myśleniem. Możemy doświadczyć tak zwanego widzenia tunelowego, pozwalającego skupić się na niebezpiecznym celu, ale jednocześnie utrudniającego obserwację innych doświadczeń i bodźców. Na przykład występując publicznie przed dużą publicznością, nasza uwaga skupia się tylko na kilku zagrażających, czyli niesłuchających osobach, a nie dostrzegamy pełnej sali zainteresowanych słuchaczy. Uruchamiają się też nasze nieprzyjemne wspomnienia, prawdopodobnie po to, żebyśmy mogli je przeanalizować, by uniknąć niebezpieczeństwa. Przeciągające się obniżenie nastroju, depresja, przemęczenie czy długotrwały stres obniżają zdolność naszego mózgu do wychwytywania fałszywych alarmów i powstrzymywania nieuzasadnionej aktywacji reakcji walcz, uciekaj. Gdy doświadczamy powyższych trudności, zdarza się to coraz częściej, a my możemy odbierać rzeczywistość jako ciągłą walkę o przetrwanie. Możemy czuć się trochę jak zamknięci w błędnym kole lęku i stresu. Jesteśmy też bardzo zmęczeni potrzebą ciągłego czuwania. Na szczęście, znając przyczyny i symptomy nieuzasadnionej aktywacji reakcji walcz albo uciekaj, możemy redukować jej negatywny wpływ na nasz organizm. Ucząc się technik efektywnego radzenia sobie, takich jak techniki oddechowe, medytacja, kontakt z przyrodą, przeformułowanie negatywnych myśli, uważność, joga, możemy przywrócić swoje ciało do równowagi. Pamiętajmy, że reakcja walcz albo uciekaj jest niezbędna dla naszego przetrwania i świetnie sprawdza się w sytuacjach zagrożenia. Problem pojawia się wtedy, gdy interpretujemy sytuacje obiektywnie bezpieczne jako zagrażające. Naucz się z nami technik efektywnego radzenia sobie ze stresem. Śledź naszą stronę, a dowiesz się, jak przywrócić ciało i umysł do równowagi.